Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Robloxa. Robloxa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, wbijajcie też na yy, Insta, zostawiajcie obserwacje. No i jest z nami dzisiaj Assassin, jego link będzie pod odcinkiem do kanału.
No witam, witam. Siemanko.
No to co, lecimy Tycoona. No tak, dobra.
Jak to się robi?
Kamienna ścieżka darmowe.
A to ja...
Kup.
Czekaj.
Kupiłem kamienną ścieżkę za, za friko, dobra. Ale które twoje do zbier...
No właśnie.
A, tu piszę, tu piszę, dobra.
A, no, no, no widzę.
O, darmowe, dobra. Y, darmową chatę postawiłem. O, człowieku, jakie tu bobuksy są. I jak to wygląda, człowieku. Szczerze, takich animacji w Robloxie jeszcze nie widziałem, nie? Y, hajsiwo się bierze we fladze? Gdzie? Skąd się hajsiwo bierze? Musisz kupić wszystkie przyciski.
Hmm. Ciekawe.
A. A może pierw trzeba... O, człowieku, dobra.
A, bo my chyba razem budujemy, w sensie możemy to, to wszystko
Nie, każdy, każdy ma in, inną stronę, nie? Każdy ma inną stronę. Szybki zbiór to ulepsz, aby zbierać szybciej. Yy, dobra, dobra, dobra. A ciekawe skąd to się zbiera te rzeczy, nie?
Aha, dobra, wiem. Stąd się zbiera jakby.
Od tego gościa?
Od tego gościa, no.
Dobra, dobra. Ale na, taki system pierwszy raz widzę w tej grze, nie?
No, ja też widzę właśnie.
Widzisz, mi nie możesz kupywać rzeczy. Czyli upgrade punkty, to to jest tak jakby wal waluta tego, co nie?
No, czyli na przykład tysiąc punktów trzeba mieć, żeby ulepszyć coś.
Mhm, mhm. siedemset starczy. Ja chcę coś sprawdzić.
No.
Nie mogę cię zaszlachtować, ale to by było zbyt O P, jakbym mógł cię zaszlachtować.
Nie możemy się, nie możemy się bić.
Podejść do ciebie, chodź tu kurwo, zajebie cię. Pyk, pyk, pyk.
At- atakujemy kogoś?
Wiesz, że yy, na początku możemy mieć chujnie.
Problemy.
No. Na początek by trzeba było trochę się rozmnożyć, nie?
A ja już mogę kupić.
Ja też mogę. Mogę to kupić i mogę tu coś kupić. To jest baldachim wejś- <laughs> wejściowy. Dobra, kup.
Ja kupiłem tą piłę za siedemset pięćdziesiąt.
No ja też.
To jest taki ala konwejer, że wiesz, aktywuje.
Yy, ala upgrader, nie?
No właśnie, no.
Poczekaj, tutaj jakieś owoce leżą, nie? Podniosłem owoc. Co ja dostałem? Ja dostałem hajs z tych owoców. Tu takie owoce leżą, które da się podnosić, nie? I bombki.
Właśnie, bomby też są, widzę. Ale chyba się nie...
No i one hajs dają, nie?
Bo bomby to jakoś nie się kojarzy.
One hajs dają, jak widzę.
A bomba cię zabija, jak coś.
No.
I bardzo dostajesz.
Banany pięćset hajsu dają, człowieku. Człowieku, chodź ze mną na różowego. <laughs> Nie masz życia, śmieciu.
Dawaj go, torturujemy go.
Chodź tu, kurwo, co spierdalasz tym bikonem zajebanym? Chodź tu. No pa, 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 on biega, nie? Chodź mi pomóc.
No już idę, już idę. Ale ucieka.
Ale, ale mało z kosy dostajesz, śmieciu. A i ty, ja za to dużo, nie? Do Jerzego, do Jerzego, on jest sfokusowany na mnie. Do Jerzego, ja mam loła, ja mam loła, spierdalam, spierdalam. Do Jerzego, dobrze robisz, dobrze, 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 dobrze.
Pa, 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 ginie, ginie, ginie.
Dobrze, e, jakiś śmieciu tu jest.
Ale mam trzy koła. Mam trzy koła.
Trzy koła dostałeś za niego?
No, przez to, że ten, bo on miał same punkty.
Tu się flagi kradnie, mordo! Tu się flagi kradnie!
<laughs>
Dobra, dobra.
Pilnujmy swojej flagi może, co? O, chłop idzie nam zabrać właśnie.
Yy, pi, yy, chłop idzie nam zabrać, to ja biegnę po fioletową, pa.
Dawaj go.
I osłaniaj mnie, osłaniaj mnie. Ja, ja po ich flagę biegnę. Moja flaga, śmiecie.
On zabrał mi flagę, ale go bije. Zabiję go chyba. No. Kolejny.
Dobra, flaga, ile tysięcy dostałem, człowieku, za flagę.
Dobra, dawaj, trzeba coś zbudować. Konwejory trzeba zbudować, albo ten.
Poczekaj. Kradnę znowu, kurwie, flagę. Moja flaga, śmieciu. Pierdalamy.
Dobra, kupiłem coś.
No ja te zero kupię. Pyk. A ile hajsu mam?
Pięć koła, chłop, co bogaty jest. Ej, chłop zabrał flagę znowu.
Gonię go, ale nie wiem, czy go dogonię.
Nie dogonisz go, niech se bierze, my ujemnych punktów nie dostajemy, nie? Tylko że ja bym tu w sumie rolniczy magazyn, nie? Tu ja bym ściany jakieś pobudował, tylko ciekawe, czy możemy.
Zabiłem go.
Ty możesz strażnicę wybudować za osiem ka.
Ej, to można flagę przejąć. I wtedy się kasę dostaje.
Ja wiem, przecież ja, ja już dwa razy ją przyjąłem, mordo.
Pobawię się z nimi w sumie tutaj.
Wiesz, komu idę ukraść? Tej kurwie, której żyć nie dawaliśmy, pa. On się tam klepie z jakąś kurwą. Biją się. A ja pyk! Moja flaga szmaty!
I się wjeżdżam.
Spierdalamy! <laughs> Spierdalamy! Gonią mnie? Człowieku, oni nawet nie wiedzą, że coś takiego jest jak mały.
Nie, nie gonię cię.
Jak flaga, nie? Oni nie wiedzą.
Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
A. Nie, nie, nie znają życia szmaty. Patrz, lecę teraz po fioletowych flagę. Takie mury by y, trzeba było zrobić, bo wtedy flaga za murami jest, nie? I pyk, moja flaga szmaty, spierdalamy od was. Goni mnie, goni mnie. Hulk mnie goni. I pyk. O, ty domek postawiłeś.
No, kupuję tam coś tam.
A wiesz, że ty tu y, na zewnątrz masz... Y... A, ja mogę postawić ściany.
Ty możesz, to jest twoje właśnie.
Za dziesięć tysięcy, za dziesięć tysięcy. Śmieć przyszedł, śmieć przyszedł. Klepiemy kurwę. Klepiemy kurwę, nie?
Dawaj go, dawaj go.
Klepiemy go, nie dajemy kurwie żyć, nie? On nie wie, gdzie flagę dostarczyć, śmieciu jebany. Klep go, ma loa, loa, ma loa. To.
Zginął.
Zajebany. Dobra, flagę i jego bierzemy.
Bierz flagę. Nie zwracaj uwagi na nich.
Spłakał się, spłakał się. Dzieciaczek się spłakał.
Trzeba ściany kupić, żeby flagę zabrać.
No tak, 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 ja to właśnie chcę robić. Mam siedem tysięcy.
Ty, może kasę odbierz, bo ten, dawno nie odbierałeś, może tam ten, wiesz. Dużo kasy będziesz miał.
Yy, dobra, zrobię to. Tylko daj mi jeszcze zajebać jedną flagę różowej kurwie. I cyk, szmato, spierdalamy z flagą twoją. Ech, chłop nie wie, co ta flaga nawet robi, nie? On popatrzył się y, na mnie i powiedział, ach, pierdolę, nie chce mi się z nim bawić.
Idę ukraść flagę temu, temu. A nie, chłop będzie zabierał chyba.
No, chłop nam będzie chyba kradł.
A nie, bo on nie wie, co się dzieje w tej grze chyba, wiesz?
Pyk.
Tak mi się wydaje.
Chyba ta.
Idę temu, pomarańczowemu, pomarańczowemu zabrać.
Od, odbieram hajsiwo. trzynaście tysięcy. Wiesz, że jak mamy bramę.
Weź połóż może.
Zaraz.
Nie, dobra, chłop zrezygnował.
Postawiłem ściany.
Gdzie się oddaje tę flagę? Tutaj? Do naszej?
Ta, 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 ta. Ale powiem ci, że te ściany są tak kijowe, te początkowe.
No.
Upgrade ścian by mógł polecieć.
Ja bym w, w produkcji kasy poszedł na razie.
Dobra. Chu, ja też produkcję kasy bym zajebał. trzynaście ka potrzebuję. Albo dziesięć.
dziesięć byś miał dwa razy speeda.
Produkcja za tysiąc razy dwa. Dobra, kupione. Za dziesięć tysięcy prędkość razy dwa jest, dobra. Yy, szybszy, szybszy zbiór za trzy i pół. A wezmę sobie. Za dziesięć tysięcy punktów automatyczna kolekcja, czyli wszystko ci do ręki wpada.
E, to jest nawet fajne automatyczne.
No, nawet zajebiste. Dobra, niech się zbiera. Ja sobie biegnę po flagi.
Co ja? Ja też.
A ja biegnę do fio- fioletowej kurwy, pa.
Dasz radę, czy ten, czy iść z tobą?
A, spierdalamy. Pff, wykiwałem, kurwa. Ty czekał przy fladze, czekał. Wyjebał mi raz, kurwa, z kosy. A ja przeskoczyłem przez budynek. Spierdalaj, szmato. I nie wiedział, co się dzieje.
Dobra, opuścił. Bekon idzie do nas, bekon idzie do nas. Dawaj bekona, bo on ten flagę chce nam ten
Co ja zrobiłem.
zabrać.
On nie, on nie wie, że może przez płot przeskoczyć, frajer.
On, on nie wie, co się dzieje w tej grze, nie?
E, dobra, ja, ja robię obiegówę, ja robię obiegówę.
Chyba nie potrzebu-, nie potrzeba, zaraz go zabiję.
Yy, zielony cwel chyba myśli, że może nam hajs od tego chłopa zajebać, nie? Jest u nas w bazie, w środku jest zielony cwel. On stoi przy twoim tym, pa. On myśli, że może ci zajebać hajs, nie?
To jest, to jest Hulk jakiś upośledzony.
No dlatego mówię zielony cwel, nie?
No. Dwa razy szybszy kolekt za trzy i pół. Kupię.
Mhm.
Zaraz mogę autokolekcję sobie kupić przy okazji. Cztery koła mi brakuje. Idę Hulkowi zabrać tego.
O kurwa, spierdalam! Pomocy!
Już biegnę z, z flagą przy okazji.
Dwóch kurwa będzie.
Nie, zginąłem.
Zasadzkę robię, zasadzkę, zasadzkę robimy.
Chłop nam zabiera flagę.
No zabiera flagę, a u nas jest kurwa w środku, jakaś malutka, którą ledwo da się uderzyć. Co szmato, kurwa je...
Zabiję gościa.
Ja pierdolę, ty mała kurwo! Nie, nienawidzę takich małych kurwa postaci, bo ledwo co je, je napierdolić, nie? I pa...
Chłop flagę nam tylko zabiera.
Zajebała mnie, zajebała mnie, zajebała mnie znowu kurwa. Na, na low, nie? Szmata jebana.
Chłop nam flagę znowu zabiera.
Dobra, pie, pierdol flagę, oni dostają hajs za flagę, a nam nic nie, nie zabiera ta flaga, nie? Dlatego zapierdala im flagę. Proste. E, lise, laserowe drzwi, gospodarstwo, kolce, e, strażnica.
Nie opłaca się.
Ja taki, taki mur bym chciał tak jak tamte chłopy mają, nie?
Kupiłem całą do kolekta już.
Ja też zbieram na autokolekta.
Ja bym teraz w mury poszedł bardziej, tak szczerze.
Wiesz, że tu nie ma murów do kupienia, są laserowe drzwi, są kurwa jakieś gospodarstwo, są kurwa o, y, kolce obronne i strażnica. Dopiero jak się te kupi, to pewnie będzie można kupić tamte, nie? No.
Trzeba kupić wszystkie te, jakby te, żeby kupić jakby te.
Mhm.
Kolejne coś.
Musisz kupić wszystkie poży- yy, przyciski. Średniowieczne ulepszenie bazy to jest. Człowieku, przy...
A, czyli to jest takie coś jakby ten, no. Jakby rebif czy coś w tym stylu.
Nie, że zamiast y, drewnianego będziemy mieli y, mur średniowieczny, nie?
Aha, i można zapisywać tego tajkuna. Przy okazji.
E, człowieku, co sądzisz, żeby tak ze dwa odcinki z niego nagrać, bo jest fajny.
No właśnie taki, taki git nawet jest.
Taki, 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 yy, że, że na dłużej niż jeden odcinek, nie? Bo taki przyjemny.
No. Przy okazji się to zapisać, to czemu nie?
Bo ja w sumie, wiesz, po, ty, co bym też tu zrobił? Lepszą broń bym sobie załatwił. Mordo, ak akcję mam, chodź ze mną. Akcję na, akcję na cicho robimy, nie?
Lecę, lecę. Przejmujemy flagę? To może
Nie, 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 nie lecimy po flagę, nie. Idziemy pierw na środek, tu jest chłop od nich, ja go zostawiam. Akcja na cicho. Pierdolić się do... O kurwa, tu jest dla...
Laserowe, a nie, to jest do wzięcia, dobra.
To jest do wzięcia.
O, jest mur, człowieku. Dobra. Ja chciałem na cicho, a chłop już na mnie leci, a? On na mnie nie, nie leci. Dobra, dobra. Dobra, mordo.
Ale chłopy mają mury, ty, co jest?
Nie ma laserowych drzwi? Nie ma.
<laughs> Są, były.
Warto było przetestować, jak działają laserowe drzwi. Druga opcja, mo- możemy się podbustować.
No właśnie.
E, ten chłop różowy, nie?
E,
Co my mu tak kradliśmy rzeczy. To on już, on już średniowiecze ma.
no to co? Aha. Jakim cudem? Aha, bo...
Bo buksy pewnie frajer se kupił, nie?
Chłop te... Zamknięte drzwi są.
Zamknięte? Ty to widzisz? Ja nie widzę tego. A, może, może dlatego, nie?
A nie, nie, są otwarte, są otwarte. Są otwarte.
A, są otwarte, dobra. Wbijamy.
Może dlatego, że jeden chłop ma jakby wszystko w tej grze praktycznie, w sensie na ten drugi poziom, a wiesz.
Ta, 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 no.
A drugi ma nic w ten bek.
Wiesz, o co mi chodzi? Ja bym jakąś broń im zajebał, nie?
Nie, no chyba nie mają tam. W sensie mają zabezpieczone.
O. To chujowo. Dobra, idziemy budować, nie?
Mam dziesięć koła.
Nie ma bata.
Nie wiem, co kupić za dziesięć koła.
A za dziesięć koła? Rozbuduj sobie ten. Coś tam.
Dwa razy speeda mogę kupić.
O.
Dlatego.
Auto zbieranie, podwójne ulepszenie piły za trzynaście i za dziesięć prędkość razy dwa. O, i tu z tyłu jest lepszy dropper
Ja kupiłem właśnie te dwa dropery lepsze.
i upgrader. Dropera i upgradera kupiłem sobie, nie?
Ja już mam tego, patrz. Tego, tego dropera mam.
Hmm? A po ile on? trzynaście. dwanaście. dwanaście dropper, no. E, teraz człowieku ten hajs zapierdala jak szalony, nie?
No.
Wracamy. I lecimy z upgrade'ami.
Budować.
No, człowieku.
Po krótkiej przerwie.
Po krótkiej przerwie, a jak? Produkcja razy dwa na razie mnie nie obchodzi. Ja bym same dropery na razie porobił, nie?
Ja to kupuję wszystko, wiesz?
Ja, ja pierw kupiłem dropery. Teraz będę sobie kupywał prędkość razy dwa w pierwszym droperze.
Człowieku, pana to. Drabinka! Pyk!
O, drugie piętro, ty.
A wiesz kto, kto stawia to piętro? Ja. <laughs> Za dziesięć.
<laughs> Mega.
No, ja wszystko muszę stawiać, no. A ciul, trójeczkę, teraz tyle hajsów pada, że trójeczkę na gospodarstwo se wydam, nie? I cyk! Mamy swoje własne gospodarstwo, Assassin. Mo- mamy farmę.
Wow. Czuję się jak w Minecrafcie.
Hmm? I pyk! Dż, dż,
To ja muszę kupić chyba.
A, ty to kupujesz? A ja myślałem, że ja mogę.
No. W sensie to chyba razem możemy kupować, mi się wydaje.
Te, te, te rzeczy chyba razem, nie? Pyk.
Właśnie nie wiem.
Wieża. <laughs> Obserwacyjna. O człowieku, wbijam na górę, nie? Siema! Yy, randomy z Robuxa. Człowieku, na środku flagi się przyjmuje.
No właśnie, i się dostaje kasę z tego. Ja mówiłem.
Ale nie, ja, wiesz co ja bym zrobił? Ja dopiero bym tam poszedł. Ale ja bym poszedł w kolejnym, tak jak był odcinku, mordo. Nie? Ale pie, yy, pierw bym sobie, yy, sobie zrobił te dropery, nie?
Patrz to! Ej, te spajki robią to, że nie można sk- A nie, można skakać, ale ciężko jest skoczyć przez ten mur, przez te spajki teraz co są.
Hm?
O tutaj.
No tak. Ci co y, potrafią, to umią wskakiwać.
No, dokładnie.
I pyk.
Mi został, mi został upgrade za trzydzieści, za dwadzieścia pięć i za...
Mi został dwadzieścia pięć, yy, trzydzieści i dwadzieścia pięć.
za dwadzieścia pięć.
Mi trzy zostały. To wiesz, można, y, możemy zrobić tak, że dokończymy ten spód droperków. Zakończymy odcineczek. Kole, y, w kolejnym odcineczku pójdziemy na flagi i górę będziemy budować. Tylko zanim się zacznie odcinek, to trochę posiedzimy i pofarmimy ty, tego hajsu, nie?
No. Możemy tak zrobić.
I do tak zwanego odcinka, nie no, odcinki były do tak zwanego tego rebirtha, nie? Robione.
Czyli co odcinek by był do tego I B F robiony, tak?
Nie. Odcinki by, byś, byśmy robili z tego Tycoona do Rebirtha tylko, nie?
A, no spoko.
Czyli Rebirth i już inny Tycoon, nie? Bo po co to samo pokazywać cały czas?
No.
Dobra, trzydziestka.
Trzydziestka kupiona, teraz dwadzieścia pięć i czternastka. I dwudziestka piątka, no. Trzymam.
Dobra, z zewnątrz kupiłem już wszystko, co miałem kupić. Ja jakby.
<laughs> Powiem ci tak, wiesz, że to z zewnątrz, to w dwójkę ku-, yy, kupujemy, że ja też mogłem to kupić.
<laughs> No widzisz, a ja i tak kupiłem.
No. Patrz. To jest łatwo wskoczyć, pyk.
Ty, ty masz większą postać, więc jakby...
<laughs> Po to jest ta postać.
Wejdzie się łatwo.
Tak samo yy, większa postać też jest dobra na obi, człowieku, nie?
No. Nie zawsze, ale w większości.
<clears throat> W większości się sprawdza.
A chyba spe Speeda, a nie.
Pyk. Produkcja.
Nieważne, Speeda można tylko dwa razy kupić, do cztery jakby.
Dobra, mordo. Zostały mi dwie. Muszę uzbierać pięćdziesiąt tysięcy.
Mi, mi zostało trzydzieści koła.
Idziemy na wojnę.
Ja bym przejął flagę.
Są na środku, w kolejnym odcinku dopiero.
Dobra.
Idziemy przyjmować zwykłe flagi.
To może się nie udać, bo jakby mają laser, więc...
Człowieku, robimy tak. Ja się wpierdalam, biorę flagę, ty mnie osłaniasz.
To jest laser, to jest laser, nie, nie tam, nie wejdziesz. Ktoś musi się zbustować.
Ale jak ja wyjdę z flagą?
No właśnie.
Poczekaj, ja to zaraz ugram, nie? Zaraz znajdę. Bo to z dwóch by musiało do środka wejść. Dobra, tu nie możemy. Człowieku, ale u tego jak to wygląda, nie? Takie niebie niebieskie, to chyba już jest trzeci rebirth.
No.
Czy tam czwarty. Do tego da się wskoczyć?
Chłopca tam mam.
Dobra, mordo, jestem u chłopa pomarańczowego. Biorę jego flagę.
No to ciekawie.
Pierdalam.
<laughs> Jak wyszedł.
Pierdalamy! Driftujemy.
Ja się w...
I pa, i przez to, że tak wyszliśmy, ja już mam sześćdziesiąt tysięcy, nie?
A ten Hulk dalej tam stoi.
Pierdalamy! Nikt nas nie goni. Ale zajebisty efekt, jak mówię, spierdalamy.
<laughs> Ten, co próbuje skoczyć przez nich.
No, człowieku, ja, ja jestem taki, że jak przez tamten wielki mur przeskoczyłem, to tu też przeskoczę. Oddajemy. Idziemy kupić to, co trzeba. Czyli pyk, jeden kupiony i drugi kupiony. I to wszystko, nie?
I wszystko kupione.
To wszystko na spodzie.
No wszystko, teraz na górę.
To, to chodź, yy, chodź na górę. Ja kupię to, bo mam jeszcze hajs. I podłogę bym kupił, nie? Żebyśmy sobie stanęli. Nie kupuj wszystkiego!
You stupid.
Dzięki. W sumie dobrze, że nas tak wyrzuciłeś.
I, idealne miejsce będzie.
No zajebiste miejsce.
Oddany.
O człowieku, ta mina z tą kosą wyciągniętą, tak to wygląda kozacko. U ciebie to jakbyś był takim yy, moim syneczkiem, nie?
Sorry.
<laughs> Dobra, dzięki widzowie za to, że byliście. Grał z wami SoWaNoS i Assassin sześćdziesiąt sześć.
Siema.